Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku tego słuchowiska. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że dziękuję za takie ciepłe przyjęcie. Dostałam wiele pozytywnych komentarzy, wiele miłych słów. Parę osób powiedziało mi, że słucha sobie tego podcastu, jak już leży w łóżku, tuż przed snem, bo mój głos ich uspokaja, relaksuje i odpręża. I pomyślałam wtedy, omg, ale zajebiście, że kogoś to relaksuje i odpręża. Muszę przyznać, że mnie też. Zanim zacznę, chciałabym pozdrowić parę osób, więc pozdrawiam słuchaczkę Julię, która jako pierwsza zadeklarowała, że jest moją fanką i została wpisana na oficjalną listę fanów. Jeżeli ktoś chciałby być tam dopisany, to proszę się zgłosić, najlepiej mailowo. I także pozdrawiam słuchaczkę Agnieszkę. Słuchaczka Agnieszka prosiła, żeby ją pozdrowić, więc ją pozdrawiam. Aga, pozdrawiam Cię serdecznie, żeby nie było. I dodatkowo jeszcze pozdrawiam mojego sąsiada z pracy, który właśnie robi za mnie kazusy na jutrzejsze zajęcia, a ja mogę sobie to nagrywać. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o ten przydługi wstęp. A teraz chciałabym przedstawić nowy format, który będzie się tutaj pojawiał. I tak wiem, wszystko jest nowe, więc to logiczne, że to też jest nowe. No ale format ma nawet nazwę i nazywa się Ale nikt nie pytał. Polegać to będzie na tym, że ja zadaję pytania i ja na nie odpowiadam. No bo nikt inny mi tych pytań nie zadał, więc muszę to zrobić sama, prawda? Ale ogólnie w dłuższej perspektywie widzę to tak, że każdy będzie mógł zadać jakieś pytanie i sam nawet na nie odpowiedzieć. Chciałabym stworzyć taką przestrzeń do rozmawiania o tym, co komu leży na sercu, bo są takie rzeczy, o których chcemy komuś powiedzieć, no ale nikt nas o to nie zapytał. No i właśnie wtedy przychodzę ja i możecie opowiadać. Ja posłucham. Dlaczego w ogóle pytania? Otóż pytania są najważniejszą częścią jakiejkolwiek komunikacji. Bardzo lubię pytania, bardzo lubię, jak ludzie zadają pytania w coachingu. Nie żebym miała coś wspólnego z coachingiem, XD. Panuje taka złota zasada AT, czyli po polsku a ty. Chodzi tam o to, żeby po prostu, jeżeli coś mówimy, zapytać kogoś a ty. Czyli na przykład, tutaj przytoczę przykład. Jest mi zimno, a ty? Otworzę okno. A ty? Brzydka pogoda. A ty? Rozumiecie, prawda? Ja sama zaczęłam uczyć się funkcjonowania zgodnie z tą zasadą AT jakoś 2 lata temu w wakacje. Przeszłam przyspieszony kurs, po prostu po każdym zdaniu, jakie wypowiedziałam, musiałam powiedzieć a ty, bo takie były zasady. Ta, polecam wszystkim te kursy. Ogólnie czuję, że teraz naprawdę jestem innym człowiekiem, wiecie, lepszym. Jednak wracając do formatu Ale nikt nie pytał, chciałabym przedstawić pierwsze pytanie, na które dzisiaj postaram się odpowiedzieć. I pytanie brzmi, czego się boisz? Ja wiem, ono brzmi tak górnolotnie, jakoś nienormalnie. Kto w ogóle zadaje takie pytania? No i właśnie, nikt nie zadaje takich pytań, dlatego padają tutaj, bo nikt nie pytał. No cóż, to chyba pora odpowiedzieć.
Boję się, że pierogi od babci zepsują się w lodówce. Boję się, że nigdy nie przeżyję tego, co wydarzyło się w Madison Country. Boję się psów, gdy idą bez smyczy ulicą, bo myślę, że jedyne, czego chcą, to ujebać mnie w łydkę. Boję się, że mam autyzm, chociaż pół roku temu robiłam test na stronie Radia Z i wyszło, że nie, ale nigdy nie wiadomo, mogło się przecież coś zmienić. Boję się chloroformu w Bolcie i randki w Lesie Kabackim. Boję się, że trafię kiedyś do szpitala z jakąś błahostką, a wyjdę z zapaleniem septycznym. I boję się też, że źle rozejrzę się na przejściu i nagle ni stąd, ni zowąd na torach jednocześnie będę ja i tramwaj. Boję się, że wychodząc na korytarz za drzwiami czeka na mnie jakiś typ z siekierą w kominiarce. Boję się, że zgubię AirPodsy, jak wracam z imprezy. Boję się, że właśnie sprzedaję swoją prywatność za darmo. Chociaż darmo to uczciwa cena, ale każdy się czegoś boi. I to jest okej, póki ten strach jest rzeczywiście delikatny, a nie jakiś chroniczny czy paraliżujący. Ogólnie okazuje się, że strach, lęk i fobie nie są określeniami synonimicznymi. Pewnie gdybym zajmowała się biologią albo psychologią, mogłabym na ten temat powiedzieć trochę więcej. Ale tak to, bazując na tym, że na moich studiach ceni się definicje, mogę tylko powiedzieć, jaka jest definicja strachu, lęku i fobii. Ale to też wiele. U mnie na studiach jest tak, że jak jest definicja, to najlepiej nauczyć się jej na pamięć. Najlepiej wszystkiego nauczyć się na pamięć. I co z tego, że oni te definicje zmieniają co rok, albo nie wiem, nawet częściej. Wtedy można będzie się nauczyć jeszcze raz i jeszcze raz. Im więcej rzeczy wiecie na pamięć, tym lepiej. Więc, począwszy od strachu. Strach to jedna z podstawowych cech pierwotnych, mających swe źródło w instynkcie przetrwania. Ogólnie strach jest rzeczą normalną dla rozwiniętego organizmu. Umożliwia mu przetrwanie i pojawia się tylko w sytuacjach rzeczywistego niebezpieczeństwa. Czyli można powiedzieć, że jest racjonalny. Co innego lęk. Lęk nie jest racjonalny i budzi go coś, co tak naprawdę zagrożenia nie stanowi. Jeżeli chodzi o fobię, to fobia jest postrzegana jako silny lęk, właśnie paraliżujący przed jakąś konkretną sytuacją albo przedmiotem, które tak naprawdę w ogóle nie powinny powodować żadnego strachu i dyskomfortu. Fajnie, fajnie, ale skąd w ogóle moje zainteresowanie tym tematem? Jeżeli ktoś mnie zna, to wie, że moim totalnym guilty pleasure jest oglądanie różnych rzeczy, które społecznie postrzegane są jako tak zwane głupotki. Bardzo lubię różne reality shows i takie tam. Jestem przekonana, że jednym z kolejnych pytań do formatu Ale nikt nie pytał będzie: dlaczego Hotel Paradise to wybitny program edukacyjny? I naprawdę ja dam radę obronić tą tezę, to nawet nie jest jakieś skomplikowane. Więc w ciągu roku różne reality shows, a w wakacje, kiedy tego nie kręcą, telewizja śniadaniowa.
No cóż innego można oglądać, jeżeli nie poranną śniadaniówkę? To jest przecież zdecydowanie lepsze niż przegląd jakiejkolwiek prasy. A dodatkowo te wszechstronne panie prowadzące. Uwielbiam je. Najpierw pomagają przy robieniu placków, potem gadają o profilaktyce raka piersi, a minutę później rozmawiają z Edytą Górniak o kosmitach. No po prostu kobiety renesansu. I te panie jeszcze zawsze się uśmiechają i ładnie wyglądają. I można z nimi pogadać na każdy temat. No moim zdaniem to ideał kobiety. Tak samo jak panowie prowadzący są ideałami mężczyzn. W mojej utopijnej wizji świata wszyscy byliby prowadzącymi telewizji śniadaniowej. Ja nie wiem, po co robić coś innego. Ludziom się w głowach poprzewracało. Chcą być jakimiś ekonomistami, lekarzami. A z lekarzem to o czym pogadasz? O lekach? No z panią prowadzącą o lekach też można. W każdym razie, jak już powiedziałam, od zawsze kochałam oglądać programy śniadaniowe w leniwe, wakacyjne poranki. Pewnego razu, gdy miałam jakieś 10 albo 11 lat, w jednym z takich programów trafiłam na reportaż o fobiach. Moje ulubione panie prowadzące żywo dyskutowały z młodym mężczyzną, który bał się małżeństwa, czyli cierpiał na gamofobię, bo tak właśnie nazywa się chroniczny lęk przed zawieraniem trwałych związków. Trwałych związków małżeńskich, co nie? Chociaż związki małżeńskie z założenia są trwałe. Pamiętam, że byłam zaintrygowana tymi ładnie brzmiącymi łacińskimi nazwami, którymi można było bez problemu zabłysnąć na podstawówkowym korytarzu. Stworzyłam więc listę fobii i byłam przekonana, że nie mam już tej listy. W końcu to było jakieś 10 lat temu, ale okazało się, że ona nadal jest. I mam ją teraz przed sobą. I mam tutaj wypisane 60 różnych fobii. Wszystko jest sporządzone takim trochę koślawym stylem pisma. Widać, że ręka jeszcze nie wyrobiona, ale 11-letnie dziecko już wtedy pisało o na przykład tafefobii, czyli strachem przed byciem pochowanym żywcem. Albo na przykład honofobii, lęk przed samotnością. Napotafobia, lęk przed dotykiem. No wiele tego jest. Jeszcze teraz, czytając różne rzeczy w internecie, trafiłam na parę innych fobii, które też brzmią niezwykle ciekawie, jak na przykład kynofobia, czyli strach przed psami, albo detrimentofobia. Tutaj nie będę mówić, przed czym lęk to jest, ale zainteresowanych zapraszam do googlowania. Nie wiem, czego bałam się mając 11 lat, ale wątpię, że czegokolwiek z tej listy. Teraz, gdy mam 22 lata, najbardziej boję się tego, że ostatnie półtora roku studiów zdalnych jakoś mnie uwsteczniło w rozwoju. Wiecie, przez Teamsy mało kto zadawał pytania, prawie nikt nie wyglądał na zainteresowanego tematem. Ogólnie niewiele osób wyglądało inaczej niż ich własne inicjały. Nie było się do kogo porównywać, od kogo być lepszym i muszę przyznać, no niezwykle mi to odpowiadało. A teraz? Teraz grupa fanatyków chłopów pańszczyźnianych zebrana jest w jednej sali i głośno się przekrzykuje.
Oczywiście wszystko odbywa się zgodnie z restrykcjami sanitarnymi. Pewnie dlatego w 20-osobowej salce jest nas 30. Pozdrawiam Cię, Uniwersytecie Warszawski, zawsze mi imponowałeś. Potem okazuje się, że tych ludzi pociągają też orzeczenia SN o bigamii z lat 60. Wszyscy coś robią, wszyscy myślą nad kazusami, a ja? Co ja tam właściwie robię? I jak to możliwe, że kogokolwiek interesuje ustrój lenny, średniowieczny feudalizm i bigamia jako przeszkoda małżeńska? To pewnie ten umysłowy regres. Może powinno mnie to interesować. Żeby zagłuszyć ten wewnętrzny głos, zaczęłam grać w szach. Jedna partia, druga, trzecia, zbity król, stracona wieża, krople potu spływają mi po skroniach. Trzeba przyznać, że królewska rozrywka jak życie do łatwych nie należy. Ale czuję satysfakcję, trochę myślę. I nagle nastaje koniec tych zajęć. Ja, dumna z siebie, bo zdołałam dorównać grupie w wycieczce na mentalny Mount Everest, podnoszę wzrok. A tam, na co drugim laptopie otwarte jest Zalando, na każdym widać zminimalizowane okno Messengera, a dziewczyna w pierwszym rzędzie gra w ogień i woda na gry.pl. Włączyłam te szachy, bo bałam się, że będę od nich gorsza. A czego oni się boją? Że nie zdążą kupić ciuchów na Sylwestra w promocji? I wiecie, bać się można naprawdę wszystkiego. Nawet przegapienia obniżek minus 50% w H&M-ie. I nie będę oceniać, który strach jest straszniejszy, bo właśnie takiej oceny powinni bać się wszyscy. Nie wiem, czy to wybrzmiało, czy nie, bo ja to te teksty piszę tak, jakbym uważała wszystkich za debili. No a tak nie jest, więc może to podkreślę. Bać naprawdę możemy się wszystkiego. I póki ten strach zatrzymuje się na normalnym poziomie, to moim zdaniem nie ma w tym nic złego. Jak nie chcecie iść na kolejkę ekipy w Energylandii, to po prostu nie idziecie. Taki przykład, bo przed chwilą jadłam loda ekipy. I na koniec takie pytanie do zastanowienia się. Czy mój strach może być straszniejszy od twojego? Nie wiem. Nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem. I polecam wszystkim, żeby przyjęli taki sam sposób odpowiadania na te pytanie. A teraz serio. Na koniec chciałabym pozdrowić po prostu wszystkich. Bez względu na to, czy są moimi fanami, czy nie. Pozdrawiam ludzi, którzy mają na imię Agnieszka i tych, którzy nie mają na imię Agnieszka. Pozdrawiam tych, którzy robią za mnie rzeczy na studia i tych, którzy nie robią za mnie rzeczy na studia. Ubolewam nad tym, no ale jakoś postaram się to przeżyć. Także do usłyszenia, moi drodzy. I jeżeli macie jakieś pytania, których nikt Wam nigdy nie zadał, a Wy naprawdę chcecie na nie odpowiedzieć, no to możecie napisać do mnie. Mi będzie bardzo miło, no i zakładam, że Wam też. Miłego dnia Wam życzę.